Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w Niwach. Wyjątkowy produkt, bo dom parterowy na dużej działce, bardzo przestrzenny, nowoczesny i tani w utrzymaniu. Michał, powiem Ci szczerze, nie pamiętam domu w tej okolicy parterowego, jaki miałbym w swojej ofercie. Naprawdę wyjątkowa oferta. Na tej działce 2200 metrów mamy przepiękny ogród, mnóstwo nasadzeń, ogród przemyślany i zaprojektowany. Wbrew pozorom ten ogród, mimo licznych nasadzeń, jest naprawdę bezobsługowy, aczkolwiek czasami trzeba wyrwać chwasta. Podlewanie mamy w ogrodzie, także dużo robić nie trzeba. W domu mamy trzy sypialnie, z których mamy wyjścia na ogród, z łazienki również. Dodatkowo duża garderoba, bardzo przestrzenny salon z kuchnią, duży garaż. Wszystko przemyślane, spójne. Zapoznaj się i kup. Słuchajcie, naprawdę funkcjonalna kuchnia. Niejedna gospodyni domowa może takiej pozazdrościć. Piękna wyspa, funkcjonalna, dużo szafek, dodatkowo spiżarnia. Cóż, tylko gotować. Nakryłeś mnie, że kawę zrobiłem u klienta. No, patrz, znowu powie, że jeżdżę do klientek na kawę. W domu mamy garaż dwustanowiskowy. Ta powierzchnia plus powierzchnia techniczna, do której właśnie idziemy, to jest blisko 70 metrów kwadratowych, a to miejsce idealne do przechowywania, do majsterkowania, po prostu zajebiste. A tu jeszcze mamy, widzę, lodóweczkę. A tu jest jeszcze lepiej, szanowni Państwo, kupcie ten dom, a flaszka będzie w gratisie. Podobało się? Jak podobało się, to po prostu zadzwoń do mnie. Nie będziemy tu więcej Wam nawijać makaronu na uszu. Ten dom po prostu jest godny uwagi.